Szanowni Państwo, dwudziestego drugiego marca dwa tysiące piętnastego roku o godzinie czternastej spod szkoły numer jeden wyruszy wspaniała wycieczka rowerowa. Wycieczka rowerowa zorganizowana przez Klub Rowerowy Trybik, Klub Rowerowy M T B oraz Stowarzyszenie Marki Pustelnik Struga. Pojedziemy trasą przepiękną, wiodącą wzdłuż rzeki Długiej. Zatrzymamy się na kilka chwil przy kapliczce Matki Boskiej, tam będzie krótka prelek-, prelekcja historyczna i wrócimy z powrotem do, do jedynki. Tu na wszystkich uczestników wycieczki będą, e, czekały gorące kiełbaski, gorący poczęstunek, kawa, herbata, pierożki oraz ognisko. Jednocześnie zachęcam serdecznie Państwa do obejrzenia fotorelacji i wideorelacji, którą przygotuję specjalnie dla Państwa Tuba Marek.
Jeszcze raz. Marzanno, Marzanno.
Dziś się utopimy, bo nie chcemy zimy!
Tak? Rzucamy, podpalamy czy rzucamy?
Podpalamy! Nie!
Ja jestem strażakiem.
Celem wycieczki rowerowej jest nie tylko, e, wycieczka sama w sobie, podążanie rowerem ulicami mareckimi, ale również krzewienie kultury fizycznej i ducha sportowego wśród dzieci i młodzieży oraz, oraz rodziców, również bezpieczne uczestnictwo w ruchu drogowym. Stąd kamizelka, którą mam na sobie. W takiej kamizelce, drodzy Państwo, rowerzyści są widoczni nie tylko za dnia, ale również i w nocy. Zachęcamy do bezpiecznego poruszania się na rowerach po naszym mieście. Tu będziemy mieli krótki kurs i instruktaż, jak poruszać się po drodze, jak zakładać prawidłowo kamizelki, jak poruszać się prawidłowo na drodze. Dziękuję bardzo.